Po przemierzeniu Birmy, Tajlandii, Laosu i Wietnamu wraz z Paulinem i Piotrkiem, których poznaliśmy kilka dni wcześniej, wjeżdżamy do Kambodży.
Yeah.
Przyjechaliśmy z Ho Chi Minh do Mag, Mac Bay, Mac Bay e, autobusem miejskim siedemset trzy, pięćdziesiąt tysięcy dongów, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, jakieś osiem złotych. Jesteśmy kilkaset metrów od granicy kambodżańskiej, idziemy sobie zrobić wizę. Za ostatnie dongi dwa Red Bulle. piętnaście tysięcy dongów za jednego, czyli jakieś dwa pięćdziesiąt. Tam jest granica, idziemy po pieczątkę wietnamską, wyjazdową i potem po kambodżańską wizę. Mam nadzieję, że się uda. Wyszliśmy z Wietnamu, kosztowało nas to po dolarze, bo te skurczybyki muszą sobie wziąć opłatę za pieczątkę jednego dolara. Idziemy na kambodżańską granicę zrobić to samo pewnie. Jesteśmy w Kambodży, kupiliśmy wizę, trzydzieści dolarów. Chcieli od nas trzydzieści dwa dolary, jak zapytaliśmy za co, za ekspresową wizę. Nie zgodziliśmy się, dostaliśmy wizę i tak po dziesięciu minutach, bo nie było kolejki. Eee, drugiej łapówki nie chcieli, dostali tylko łapówkę w Wietnamie za pieczątkę jednego dolara. Eee, idziemy dwa kilometry na stację busów, łapać jakiś e, autobus do stolicy Kambodży. Eee, jest mega gorąco, trzydzieści parę stopni. I wszędzie są kasyna. Złapaliśmy busa za pięć dolarów. Na godzinę szóstą będziemy na miejscu, a w busie już jest piętnaście osób.
តែបើនិយាយខ្មែរណាវានិយាយភាសាអត់
A to jest jak on przyjedzie teraz. No. Dojechaliśmy do e, Phnom Penh, czy jak to się tam nazywa, pojęcia jeszcze nie e, sprawdziłem, jak to się wymawia. E, złapaliśmy Wi-Fi w sklepie obok za darmo, zamówiliśmy Graba, bo nie wiemy kompletnie, o co tu chodzi. Jest kompletny chaos i zaraz będzie, zaraz będzie taksówka po nas i zaraz pojedziemy do hotelu. Cztery godziny droga nam zajęła z granicy i Jesteśmy pod hotelem, dojechaliśmy za cztery dolary, niecałe. E, jechaliśmy z dwadzieścia parę minut przez miasto, bo są korki. I koło hotelu jest imprezownia. Ciekawe, czy się wyśpimy. Ogólnie najdroższy hotel w historii naszej podróży kosztuje czterdzieści dwa dolary za trzy noce. Mega, mega drogi. Wchodzimy. Pokazuję pokój, zanim go rozwalimy na strzępy. Całkiem spoko. Chyba najładniejsza łazienka do tej pory. Przynajmniej tak wygląda z daleka. Może być. No drugs. Nie wolno ćpać w tym pokoju, hotelu. Wyszliśmy z hotelu, idziemy szukać jedzenia i od razu pani na recepcji nas przestrzegła, żeby nie chodzić po ulicy z telefonem w ręce, bo nam ukradną na sto procent. Nie wiem, co powiedzieć. I z tego powodu trzymać telefon trzeba w kieszeni. My idziemy szukać jedzenia, bo jesteśmy mega, mega głodni. Jechaliśmy tu jedenaście godzin w sumie z przerwami. Chodzimy po targu, właśnie kupiliśmy małego arbuza za dwa złote. Cena szok. Mango też bardzo tanie, mandarynki bardzo tanie. Jest godzina dwudziesta, musimy znaleźć sobie coś do jedzenia taniego i wrócić na hotel, żeby się wyspać na jutro i zwiedzać. Ogólnie spoko. Hello. Myśleliśmy, że będzie drożej, ale nie jest tak źle. Przynajmniej na razie. Wracamy do hotelu. Idę chyba na kebaba jeszcze po drodze ze świni. I chyba do sklepu po piwo. Albo po jakiś mocny trunek. Za dużo wrażeń jak na jeden dzień. Znaleźliśmy niby pizzę i czekamy, aż pani zrobi. Pizza kosztuje dwa i pół dolara, dziesięć złotych. Trochę dużo, ale jesteśmy cały dzień w podróży zmęczeni, więc zamówiliśmy dwie. Zjedliśmy już pół pizzy malutkiej. Czekamy jeszcze na drugą, idziemy na hotel.
Dobra, jesteśmy pod naszym hotelem. Wstaliśmy, zjedliśmy śniadanie. Wchodzimy do tuk-tuka, bo do centrum mamy chyba z cztery i pół kilometra. Trzeba pilnować swoich rzeczy. Damy między nami, między nas. Bo kradną. Nawet z tuk-tuka mogą ci wyrwać coś i, i uciec. Dobra, jedziemy cztery i pół kilometra. Arbuziki. Arbuz kosztuje dwa złote. Normalnie w Azji działa aplikacja Grab, coś, coś takiego jak Uber. Ale tutaj w Kambodży jest jeszcze jedna aplikacja, która jest jeszcze tańsza, nazywa się PassApp. I pokazało, pokazało nam jakieś piętnaście procent taniej, także jedziemy tym. Dojechaliśmy do centrum, w okolicy jakiejś świątyni. E, zapłaciliśmy za tuk-tuka półtorej dolara. Najlepsze jest to, że tu obowiązują dwie waluty, dolar amerykański i ich rea-, reale, riale. No i można zapłacić na przykład pół dolara za coś, w sensie zapłacić dolara i oni ci wydają w ich walucie resztę. To jest nienormalne, ale już się przyzwyczailiśmy po jednym dniu. No i co, mamy dolary, mamy ich walutę, jeszcze z bankomatów nie korzystaliśmy. Idziemy coś zwiedzać, zaraz zobaczymy co. Chodzimy, szukamy internetu i właśnie miałem mówić do kamery, że widoki w Kambodży całkiem inne niż w innych krajach. No i co? Miałem rację. No szok. Małpy wpierdzielają z kosza na śmieci, nazwijmy to kosz na śmieci. No jestem w ciężkim szoku, w centrum miasta. Dobra, idziemy szukać internetu, chociaż myślę, że będzie ciężko. Jesteśmy w ciężkim szoku, są same małpy wszędzie. Chodzą sobie, to jest druga. Zapierdzielają. To jest tak, raz. <laughs> Dwa. Tam jest trzecia, tam jest czwarta. Tu jest piąta. Jesteśmy w centrum miasta. Weszliśmy do guest house'a, tam leży broń, ale chyba plastikowa, ale nie będę sprawdzał.
អូននៅខេត្តណានៅខេត្ត
Hold it in your hand, or how do you?
បងស្រីយកដាក់សាច់
បងយកការទុកទៀនអត់បងប្រុស
Tutaj chyba jest to samo co w Laosie, czyli kupuje się ptaszki, żeby je wypuścić na szczęście. Mamy świątynię przed sobą, idziemy.
Standardowa świątynia buddyjska w centrum miasta. Taka popularna dosyć do zwiedzania przez turystów. Ogólnie spoko. Ale tylko pięć minut zwiedzania. Idziemy dalej. Nawet sobie nie wyobrażam, jak muszą tutaj kraść telefony, bo Alicja ma zawieszony telefon na szyi, na sznurku, w futerale i pan powiedział, ochroniarz tutaj przy świątyni, żeby schować telefon. I to samo nam powiedziała pani wczoraj na recepcji. To musi być bardzo ciekawe. Tutaj za mną takie riksze zrobione z skuterka i z czegoś tam. Takie coś. Oh, thank you. Riksza, a tu tuk-tuk. Doszliśmy do night marketu.
Nie night, dzień.
E, night marketu. Do Central Marketu. Idziemy zobaczyć, co tutaj jest. W ogóle tu takie wypasione fury jeżdżą, jakieś Porszaki, Toyoty nowe, wszystko wsio. Lepiej jak w Polsce. Czy może nie lepiej jak w Polsce, ale auta są wypasione. I na markecie w sumie to samo, co wszędzie, w każdym kraju azjat- azjatyckim. Koszulki, bluzy, torebki, wszystko podrabiane. Do wyboru, do koloru, super ceny. Żebym sobie czapkę kupił. Z Suprema. Czapkę Supreme.
Czapkę chciałeś.
Jakoś ładniejsze sobie znajdę. Wszystko tu jest.
Hello, one coconut cold.
Hello, sir,
Właśnie kupiliśmy sobie dwie małe kłódki do naszych bagaży, bo duże kłódki nam nie pasują. Są za grube i pytaliśmy się, czemu mają tutaj dwie waluty, dolary i ich. Oni powiedzieli, że on, znaczy tam pan wytłumaczył nam, że rząd im nie gwarantuje, że ta waluta będzie e, ok cały czas, dlatego mają dolary również. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. E, idziemy szukać karty SIM. Dalej, nie znaleźliśmy jeszcze. Kupujemy kartę dziesięć dolarów, sto gigabajtów na jeden miesiąc. Trochę przesadzamy, bo nie potrzebujemy tyle. Ale na razie nie chce nam się szukać innego, innej opcji. Mamy internet, dziesięć dolarów, wchodzimy do sklepu, zakaz kamerowania. Jesteśmy w sklepie. Nie wolno kręcić, ale trudno. E, jesteśmy w sklepie i tu są ceny podane na przykład w ich walucie i w dolarach. I wszędzie tak jest. Drogo tu jest, bagietka osiemdziesiąt centów, czyli jakieś trzy złote. trzy złote za bagietkę. Przynajmniej dobra. No. No wiem. Tutaj widzimy, jak pan tnie lód. Tnie lód piłą. I sprzedaje tutaj okolicznym e, handlarzom, żeby sobie na przykład schłodzili owoce, ryby czy inne rzeczy. Chłop ma strasznie stresującą pracę, bo mu topnieje wszystko <laughs> w rękach. Doszliśmy do rzeki Mekong, przepływającej przez miasto. Jest mega gorąco, duszno. Ale i tak nam się udało, bo dzisiaj ma być trzydzieści jeden stopni, a jutro ma być trzydzieści cztery, potem ma być trzydzieści sześć.
Nie mogę wejść.
O, nie możemy wchodzić tutaj, ale ładne. Nie możemy tu chodzić za bardzo, bo Alusia ma krótkie spodnie. A do świątyń buddyjskich muszą mieć, musimy mieć długie spodnie, zakryte kolana, zakryte ramiona. Ale ja się przejdę do byka.
Jesteśmy pod Pałacem Królewskim. Niestety jest zamknięty, bo jest od godziny drugiej zwiedzanie. A po drugiej tak nie wchodzimy, bo kosztuje aż dziesięć dolarów. A byliśmy już w Pałacu Królewskim w Bangkoku i byliśmy w wielu pałacach po drodze naszej wycieczki, więc nie wchodzimy tutaj. Jesteśmy na kawie. Kawa kosztuje trzy tysiące reali, czyli, czyli trzy złote i dwie kawy kosztują półtorej dolara. Zapłaciłem jednego dolara i dwa tysiące riali.
កាត់លុយចឹងលេខទៅចូលការដែរយើងក៏
Dobra. Dobra kawusia.
ចូលលុយយើងអត់
Powiedz coś.
Jesteśmy pod Independence Monument. Was ist das?
Jesteśmy w Muzeum Ludobójstwa w Kambodży i kupiliśmy sobie audiobooka. Mamy dwie pary słuchawek. Idziemy zobaczyć, co tu się, co tu się działo lata temu. Wracamy właśnie w, z Muzeum Ludobójstwa i wzięliśmy opcję z audiobookiem, to znaczy z, ze słuchawkami po angielsku, nie, nie było po polsku. Naprawdę warto, było wszystko wytłumaczone, jak to działało, ile ludzi tam zabili, w jaki sposób ich torturowali. Ogólnie masakra, ale warto odwiedzić i warto zrozumieć, jak tam, jak tam się sprawy miały w siedemdziesiątym piątym? Już nie pamiętam, w, którego, w którym roku. Niesamowite. Idziemy szukać czegoś fajnego, ale jeszcze nie wiemy czego. Yeah. E, wejście do muzeum kosztowało pięć dolarów na osobę. I zapłaciliśmy trzy dolary za audiobooka. Audiobook jest z jednymi słuchawkami, ale jest wejście na drugie, drugie słuchawki, których wam nie dadzą, ale możecie wziąć swoje. Akurat mieliśmy, także spoko.
Oczywiście w Kambodży tak samo jak w Tajlandii, Wietnamie i Birmie kable.
Dwa złote, ale nie ma soli. A w restauracji nie chcą mi dać.
Wracamy tuk-tukiem do hotelu. Mamy cztery kilometry ponad za półtorej dolara, czyli jakieś sześć złotych? sześć złotych około. Niby niedużo, ale dziennie jakbyśmy tak korzystali z tuk-tuka cały czas, to by się nazbierało. Dzisiaj już drugi raz jedziemy, no ale nie mamy wyjścia, bo centrum jest bardzo daleko. Jedziemy, odpoczniemy, jest godzina siedemnasta jakoś. piętnasta, siedemnasta? siedemnasta, dobrze zgadłem, siedemnasta zero jeden. E, odpoczniemy, sklimatyzujemy się, bo jest mega, mega skwar. Poleżymy chwilę i może wieczorem gdzieś wyjdziemy, na pewno gdzieś wyjdziemy.